Słyszałem, że grabarz to niezwykły człowiek.
Ale nikt nie ostrzegł mnie, że jest również przystojnym mężczyzną. A twoja broda jest taka, taka długa i taka pociągająca. Kusi mnie, bym jej dotknęła, bym zanurzyła w niej palce.
Dzięki. Niezbyt często słyszy się to słowa z ust inkwizytora.
Zaskakuje cię, że piękna, inteligentna kobieta jest inkwizytorem? Przekonaj się sam, mój drogi, że jeszcze nie wszystkie kobiety inkwizycji są samotnymi, gorzkniałami i brzydkimi starymi kwokami.
Jej głos jest hipnotyczny, a jej oczy, ja... Czuję się, jakbym był nagi. To okropne. Mogę poznać twoje imię i powód tej wizyty?
O, uwielbiam bezpośrednich mężczyzn. Jestem pani Beatrice. Szukam kogoś. Kogoś, kto... A co to za odrażający zapach? To zwłoki?
Wiesz, kogo mi to przypomina?
Umbridge.
Tak.
I...
Proszę przestań tego używać. Zapach jest nie do zniesienia.
Tym bardziej. Co? To rewolucyjny i wyjątkowy odświeżacz. Mówisz poważnie? Wolisz smród zwłok?
Tak. Zdecydowanie. Od niego przynajmniej nie łzawią mi oczy.
Jestem rozczarowana. Liczyłam na bardziej ekscytujące spotkanie. Może następnym razem.
Przepraszam. Nie powiedziałaś, kogo właściwie szukasz.
Heretyków skazanych na święty ogień zbiegli z więzienia i uciekli do miasta. Dzięki pomocy starego inkwizytora, który zdradził swoją wiarę i Boga.
Hmm? Chętnie bym pomógł, ale nic mi na ten temat nie wiadomo. Ale ja wiem.
Nie przejmuj się, mój drogi. Już mi pomogłeś. Tym
Ej, co to było? Pachnę.
suszonymi goździkami i liliami. W pięknym połączeniu z aromatem gnijących trupów. I tym pięknym akcentem słyszymy. Słyszymy się w kolejnym odcinku,
Tak, dzień dobry wieczór wszystkim.
który nie miał być nagrywany.
Który miał być nagrywany, ale po prostu położyłem się spać, wstałem.
I Mateusz do mnie, znaczy Zajonc do mnie, odpalaj nagrywanie!
Tak, więc... To było trochę dziwne.
Ale ta pani Beatrice taka, <laughs> nie wziąłbyś się za nią?
Nie.
A wolisz mnie?
No.
Ale tamta jest ładną blondynką przynajmniej.
No i co? Dobra.
Akurat był dzień inkwizytora, kochanie.
No. Dobra. Co do królowej wampirów. Zapytajmy o to.
Mhm.
Mietek. Spotkałeś może kiedykolwiek kobietę w czarno-złotym płaszczu?
Zabawne, że pytasz o to kogoś z amnezją.
Częściowo mamy zoom. Więc wiesz cokolwiek o tej królowej wampirów?
Jasne, słyszało się to i owo. Latarnik nazywał tak swoją byłą żonę, gdy urządzali sobie figle.
Mietek, proszę, przestań się nabijać. To poważna sprawa.
Rozmawiaj z niewłaściwą osobą. Istnieją tylko dwa źródła niepoważnych faktów. Mężatki z miasta i duch.
Nie mogę się dostać do miasta, Mietek.
W takim razie wróć jutro, a ja w międzyczasie pogadam sobie z miejscowymi duchami. Musisz jednak wiedzieć, że to
Zakrawał wyzysk czaszki.
zakrawa na wyzysk czaszki. A przy okazji, co to za nowy zapach? Czy to goździki? Obrzydliwe!
Mhm. Dobra, czyli musimy wrócić jutro.
Przemedytuj.
Ale przemedytujemy sobie i zrobimy małą przerwę w nagrywaniu, bo przeczekamy na dzień Inkwizytora.
Czyli to jest no tydzień.
No.
No co, widzimy się za chwilę?
Znaczy jeszcze modlitwę, chociaż modlitwę zrobię sobie, więc
Dobra. Pamiętaj, że modlitwę masz chyba w tym
wiem.
gdzieś tutaj przy domku.
Mhm. Dobra, tak więc słyszymy się za chwilę. Dobra, wracamy. Zrobimy modlitwę, bo jeszcze mi się przypomniało, że mam coś dla naszego biskupa. Dobra, fajnie, nasz kościół jest super, ble, ble.
Tego nie przewinę.
No niestety.
Dobra.
Dobra, dawaj datki i spadać.
Czadowe kazanie.
Dawaj datki i spadać.
No Mati, tego nie przewiniesz.
Wiem. Szkoda, mogliby dodać taką opcję, żeby to przewinąć. Obywatel zezwolenie na budowę. Jestem gotów na ulepszenie kościoła. Bardzo dobrze. Nie jestem fanem tych nowych trendów w architekturze. Mam wrażenie, że jest tu zbyt jasno. Ale nowoczesny wiernym się spodobał. Mówię ci, jeszcze 10 lat i niektórzy nawet nauczą się czytać.
To za wariackie czasy. Właśnie tak. Myślę, że powinieneś powiększyć skrzynkę na datki. A skoro mowa o datkach, to zdaję sobie sprawę, aby odprawić nabożeństwo musi być prawym obywatelem. Jestem. Nie bardzo. W takim razie musiałem zapomnieć ci powiedzieć. Nie dziwne, mam na głowie tyle ważnych rzeczy.
Ciekawe co.
Tylko pokaż mi tylko papier, że jesteś prawym obywatelem, a z radością otworzę tę bazylikę. Okej, zaraz ci przyniosę. Bo jak pamiętacie, kiedyś tam kupiliśmy. Ej, biskup! Biskup! Nie jestem twoim synem. To macie katedry. Mam papiery. Dobrze. A właściwie nie było to tak niezbędne. Kto wiedziałby o tym obywatelu poza mną? Ha, ha. To nie w porządku. Pomyśl o tym jako próbie. Sprawdziłem swoją wiarę, synu.
Twoją.
Wiesz, jak ciężko znaleźć kogoś, kto sprostałby moim wysokim wymaganiom?
I to bardzo.
Ach, nie wiesz, ale ja wiem. Raszował mnie nawet mój brat. Ale to zbyt smutna historia, by ją tu opowiadać. Musisz zbudować katedrę. Ale naprawdę, taką wielką. A potem razem, ty i ja, odprawimy w niej wspaniałe nabożeństwo.
I serio się razem sprawia?
Nie wiem. Pomódlmy się, by rzeka Wimur wypełniła się wodą. Miasto umiera bez wody, a ja zamierzam je ocalić. Co z katedrą w mieście? Czemu nie odprawisz tego nabożeństwa w katedrze w mieście? Tak ściśle mówiąc, to nie mamy katedry. Wieża naszej katedry zawaliła się podczas wielkiego wybuchu. Nie zdołaliśmy jej odbudować. Żadna nowa budowla nie może być wyższa niż Pałac Królewski. Tutaj jednak możemy zbudować katedrę. Z odpowiednio wysoką wieżą. Dobra, niech pomyślę. Potrzebuję mnóstwo.
Jakości cmentarza i kościoła.
Co z ciebie za doskonały, inteligentny grabarz. Kolejny punkt dla drużyny. Nie myliłem się co do ciebie. Ile dokładnie ich potrzebuję? Pomyślmy. Masz 30. Plus 10. Przenieść dwójkę, trójkę, przesunąć dwójkę. Dodaj 5. Potem pomnożyć obie strony raz 2. I wychodzi. Chwila, pogubię się. Ja też. Umówmy się na 50 jakości kościoła i 800 cmentarza. Oret 800? To o wiele za dużo. Tak. Pewnie masz rację. No dobra, umówmy się na 200.
A masz 30.
No. Ale możemy naprawić ogrodzenie. Ale dobra. Więc ja idę przeczekać na dzień Inkwizytora. Wypytamy o panią Beatrice.
Więc słyszymy się za chwilę.
Słyszymy się za chwilkę. Dobra, jesteśmy z powrotem. W międzyczasie pozbierałem sobie trochę winogrona. Zrobiłem wino, które niestety nie wyszło srebrne.
Nie wyszło?
I tak czekamy na tego dziada.
Ale już gdzie to powinien być?
Już powinien być. On późno przychodzi. Dobra, zobaczymy, czy będzie. Jak nie będzie, to...
Powinien być.
Ale powinien być już. Jest.
Jest dziad? Jest.
Dziadu! O. Mój panie, czy słyszałeś o pani Beatrice? Pff, oczywiście, że tak. W ostatnich latach nie sposób o niej nie słyszeć. Inni członkowie rady oszaleli na jej punkcie. Twierdzą, że jest naszą dumą, przyszłością inkwizycji.
No dosłownie jak opisanie Umbridge.
Chyba jej pan nie lubi. Nie działają u mnie jej uroda i uśmiech. Widzę prawdę.
No dosłownie jak Umbridge.
O mój panie, twoja mądrość nie przestaje mnie zadziwiać. Więc jaka to prawda? <laughs> To potworne, wiem. Ale obawiam się, że jej wiara nie jest tak niezłomna i fantastyczna, jaka powinna być. Jaka musi być. No dobrze. Chwila. Co to za dziwny zapach? To długa historia. Dobra, czyli naszego kolegę już wypytaliśmy. Ale mówię, no niestety, że też nie...
A zapytajmy o... Nie, ale Rick nie będzie wiedział, nie?
Nie, raczej nie. Muszę i tak chyba z Mietkiem pogadać. No i tak tutaj jeszcze nie ten. Dobra, pod martwym kuniem zobaczymy, może będzie mogli sprzedać mu to wino. O! To jest do porozmawiania z Horadrykiem. Gratulacje. No kościół wiele znaczy dla mieszkańców wioski. Wkrótce dodam tu więcej pokoi i stolików. Handel. A, mogę, na szczęście.
Dawaj kasę.
Tepnij się, jak może.
A już mogę. Pójdziemy do Mietka, naszej czachy.
Tabletek. Kurde blaszka.
A jestem czaszka. Mietek. To do królowej wampirów. Dowiedziałeś się czegoś od duchów?
Oczywiście. Jeden duch o imieniu William odwiedził kilku studentów i powiedział im, że ich wujowie zabili ich ojców.
To niesamowicie istotne. To wszystko?
Prawie. Jeśli chodzi o czarno-złoty płaszcz, to pamiętają jednego ducha dziwaka z lochu. Pojawił się tu tylko raz, to było przed wielkim wybuchem, szukał tej samej kobiety. Zabrała mu nogę, nie chciał mu jej oddać.
No cóż, dobre i to. Gdzie znajdę tego dziwaka?
Seplenił, więc musi być na 8. piętrze. Nie pytaj dlaczego. Jeśli chcesz, żeby się pojawił, to potrzebujesz specjalnego amuletu.
A gdzie znajdę ten amulet?
Cóż, możesz go sobie zrobić. Z ludzkich jelit, wosku i tak, włosie komunistycznego osła. Tak, po prostu nie pytaj.
Nie pytam nawet.
<laughs> To musisz dać marchewki.
Muszę marchewki dać. Dobra, to idę dać marchewy. Chyba że się osioł pojawi tutaj. To wątpię.
Nie, wiesz, że on się nie pojawi bez marchwi.
Wiem.
Marchewki, marchewki. To mam ochotę.
Mhm.
Nie, nie jestem osłem.
Komunistycznym osłem.
Tym bardziej nie.
Dobra. To jutro już powinien być, ale dzisiaj sobie jeszcze poczekam składników. Tam były na jelita,
Jelita,
wosk.
wosk i właśnie ten ogon. Czego szukasz?
Gdzieś miałem jeszcze wosk. Bo nie wiem, ile będzie mi potrzeba tego wosku.
No.
I będę musiał iść na 8. piętro lochów.
Mhm.
Na które mam piętro?
Drugie albo trzecie z tego co
A nie piąte?
mówię, wydaje mi się, to było, hej.
Nie, ale ja chcę jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Gdzie zrobić ten amulet?
Amulet. Może jak zdobędziesz jego włosy, to się odblokuje.
A możliwe, możliwe. Dobra, zobaczymy, który mamy w ogóle poziom w lochach. Czwarty.
No.
No to idziemy.
Masz jedzonko w razie W?
Mam. Nie będę rozbijał.
To się chyba coś nie stało.
No chyba tak. Pamiętam, że chyba po tej stronie byłem, ale nie wyczyściłem wszystkiego. No.
O.
Musie. Chodźcie tu.
Proszek chaosu.
To mi nie będzie potrzebne.
Tepnij się do domu. Się wypróżni. Tepnij się do domu.
Nie mogę tego zrobić. Ale dobra, z tego co kojarzę, nie powinien zniknąć.
To idź dalej. To nie Minecraft, powiadasz?
Aha.
Leci.
Przed wyruszeniem w drogę należy zabić wszystkich wrogów. Przed wyruszeniem dalej należy zebrać drużynę.
I jeszcze nie zabiłaś.
<clears throat> Nie wiem właśnie. Właśnie tu jest problem, że nie wiem.
Dobra, czyli na czwarty poziom będę musiał wrócić. Jakby co, przypominajcie mi o tym w komentarzach, dobra? A to było chyba na dole. I jeszcze są? Gdzie jeszcze mogą być wrogowie? Tu jest wejście. A tutaj byłem? Chyba nie. Nie, bo słyszę slajmy. Dobra, czyli teraz będzie piąty poziom. Wiecie co? I myślę, że resztę odcinka będziemy na przetrząsaniu lochów. Ja myślę, że to może być dobry pomysł. Ewentualnie lochy zrobię tak poza odcinkiem. Dla siebie. Na tym ósmym poziomie się zatrzymam. Ukochany dom. Czekajcie, a czy nie mogę osła wezwać przez tą skrzynkę na kontrabandę? Czyli musimy poczekać. Jakoś tak to chwilkę poczekamy. I ja w tym momencie zrobię małe cięcie. Widzimy się za chwilkę. Dobra. Dla was to dosłownie było pół sekundy.
Poczekaj chwilę, proszę, o. Posłuchaj, może to mi trochę dziwnie, ale chciałbym kupić trochę twoich włosów.
Boże.
Nie? Wiedziałem. Tak podejrzewałem, że twoja rehabilitacja była tylko podłym podstępem. Przeklęty kapitalista. Kolejny raz nie może oprzeć się pokusie ostrzeżenia uczciwego robotnika. Wiesz, kim jesteś? Wrogiem publicznym. Wstydź się. Wstyd, wstyd. Nie pluj na mnie, proszę. Źle mnie zrozumiałeś. Proszę cię, abyś uczynił mi zaszczyt. Umieszczę twoje włosy w ramce i powieszę nad łóżkiem, aby były dla mnie źródłem inspiracji do walki o moje prawa. To wspaniała myśl, mój dobry towarzyszu. Żeby wszyscy byli tak pełni determinacji jak ty. Jak zmienił podejście natychmiast.
No.
Pozwól, że sam to zrobię. To będzie szlachetny ból.
Nie chcę wiedzieć, jak on to zrobi.
Yeah!
Dobra, chyba wiem. Ośle włosy.
Ośle włosy. Dobra. A teraz pytanie za 100 punktów. Gdzie ma stworzyć ten amulet?
Może mnie tak ci powiem.
Nie.
Do zobaczenia później.
A, i ciało jeszcze mi.
No, bez ciała by nie przyjechał.
Aha.
Krew.
Krew.
Jelita.
I szczerze zrobimy z niego Marka.
Jelita.
Mam jelita. Zrobimy z niego Marka.
Oni... No. Frankenstein! Gdzie go dasz?
Nie wiem, gdzie go dam.
Niech ci robi te rzeczy przy domku. Bo coś tam chyba miałeś.
No.
Miski niech ci robi.
Dobra. To dobra, teraz pytanie. Gdzie mamy zrobić ten cholerny amulet? Nie. Tu? Nie. No niektóre czasami dają tutaj, nie? Nie. Ja mogę ten amulet zrobić.
To jest Stranger Things, czy nie?
Tak.
Stranger Things?
Aha. A czy Game of Thrones? Pogański amulet przywołania.
To jest to?
No, chyba to.
Całe nowe zadanie. Teraz tak. Zanieś pogański amulet do ostatniego pomieszczenia w 8.
No.
poziomie lochu.
I to.
Aha, dobra, to na razie to zostawię tu. Tutaj sobie zostawię to. I myślę, że
Umiesz?
pójdę się spać, położę się spać. Po co? Aśka.
No już. Ja wrócić do zimy.
Położę się spać na wypadek, gdyby się okazało, że znowu będzie jakaś ten.
Katastrofa. Nagrywać ci wszystko ładnie?
Aha. Czuję się świeżo. No pójdziemy jeszcze modlitwę odmówimy.
Wiesz, że ty
Wiem. <clears throat>
weź większą, bo jedziemy na dłużej.
Wiem. Co?
Kładłeś gdzieś do walizki.
Aha. Dobra, nasz kościół jest super, bla bla bla. Wiecie co? Coś się dziwnego stało. Zatrzymało mi nagranie. Nie wiem, w którym momencie mi urwało.
Ale też czuję, że zanim zrobiłeś.
Zanim zrobiłem modlitwę pewnie. Ale w sumie nic ciekawego się nie działo. Ale dobra. To ja będę kończył. Jeżeli podoba się seria, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem i zapraszam do Discorda, link będzie w opisie.
Łapkę w górę, komentarz, subskrypcję
Tak więc co, trzymajcie się gorąco i pa!
i pa!